No więc tak, po pierwsze gratulacje dla zespołu Unii za zwycięstwo w dzisiejszym meczu, ale również za to, że pół roku temu żeście się cieszyli z awansu. Piękna sprawa. Co do dzisiejszego meczu, no cóż, było widać, było widać tą różnicę między tymi dwoma zespołami. Unia budowana od kilku lat, stabilnie, wielu zawodników tu już jest od paru sezonów. Pan trener zresztą też, z którym miałem okazję kilka razy rywalizować w przeszłości. Natomiast ja cały czas twierdzę, że moi chłopcy z meczu na mecz zbierają doświadczenie, z meczu na mecz będą o, o, o troszeczkę lepsi i w końcu wygrają mecz w drugiej lidze i będziemy grać, i będziemy walczyć, i będziemy wygrywać. Zdajemy sobie wszyscy w Jastrzębiu sprawę z tego, że ten sezon jest no, strasznie trudny. Właśnie ta różnica między tym budowaniem zespołu Unii od kilku lat, a nasz zespół był zbudowany no, w przeciągu kilku tygodni dosłownie. Więc jest to taki na początku zlepek zawodników, dzisiaj się już z tego tworzy jakiś zespół, bo na pewno każdy, kto ogląda mecze Jastrzębia, nawet ten dzisiejszy, to nie można tym chłopakom zabrać ambicji, zaangażowania. Biegają, walczą, zostawiają serducho na, na boisku. Brakuje tak no, i tego doświadczenia, i, i troszeczkę tych, tych umiejętności, które będą wyższe za jakiś czas, bo będą coraz lepsi, są młodzi chłopcy. Także gratuluję i dziękuję bardzo.
Ja mogę tylko, tylko powiedzieć, że tam możemy zakończyć już konferencję, jeśli chodzi o wypowiedzi trenerów. No, w pełni się zgadzam. E, zdawaliśmy sobie sprawę, z kim gramy, e, że gramy z młodym i ambitnym zespołem, który tak naprawdę powinien już wcześniej zdobyć gdzieś więcej punktów i być może nawet wygrać mecz, bo analizowaliśmy ich mecze, mm, tak jak każdego innego zespołu, z którym gramy, dość solidnie i uważamy, że jest to fajna grupa młodych chłopaków, którzy rzeczywiście zbierają tutaj spore doświadczenie, muszą czasem przełknąć gorycz porażki, nawet w, w, te, mówię o tych porażkach w ostatnich minutach, chociażby nawet ostatnio mecz z Kaliszem, który oglądałem i, i zgadzam się tutaj w stu procentach, że no, nie, nie da się wygrać meczu, jeśli się marnuje takie setki, jakie, jakie zmarnowaliście w tym meczu. No, to jest, to jest niestety. Ale to jest właśnie to pokłosie młodości, tak, że gdzieś tam to w pewnym momencie brakuje tego, tego doświadczenia, ta noga gdzieś zadrży i zostanie, po prostu ta sytuacja zostanie zmarnowana. Ale, ale widać Uważam, że zdecydowanie widać z każdym meczem progres w jakości. Fajnie, że, że chłopcy przede wszystkim biegają. My dzisiaj musieliśmy się wbrew pozorom naprawdę też mocno natrudzić, bo, bo cały czas gdzieś były próby tego wysokiego pressingu, spod którego wychodziliśmy, no ale, ale to też racja, no my się już trochę znamy, no, ten zespół buduje trzeci rok, co pół roku dochodzi do niego nowy, nowych dwóch, trzech zawodników, którzy podnoszą jakość i, no i myślę, że to dzisiaj też, też było widać. Dlatego, cóż mogę powiedzieć, zasłużone na pewno zwycięstwo, ale, ale chwała pokonanym również, bo, bo myślę, że będę wam mocno kibicował ze względu na ciebie zresztą, ale, ale generalnie też, też bardzo mi się podoba właśnie to, że, że chłopcy chcą grać, chcą grać odważnie, nie, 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 nie starają się gdzieś murować. Zresztą na całe szczęście ja wracam po kilku latach do tej ligi i, i naprawdę widzę no, dużą odmianę. Jest coraz więcej zespołów, które rzeczywiście chcą grać w piłkę, a nie murować, murować bramkę. I to jest no, bardzo dobra, dobra wiadomość, myślę, dla, dla wszystkich kibiców piłki nożnej, dla samej, dla samego tej dyscypliny sportu. Dziękuję.